Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku w końcu zemścimy się na tej podłej, nie będę tutaj używać niecenzuralnych słów, zemścimy się po prostu na dredziarzu, bo w końcu nadarza się do tego okazja. Jak wiecie, albo i nie wiecie, przez ostatnie dni dredziarz był dla mnie totalnym chamem, niszczył mi dni, traktował mnie jak totalnego śmiecia, pomimo że dałem mu wszystko i za to zniszczymy temu gnojowi po prostu nastrój, wszystko mu zniszczymy. Ja chcę go po prostu zbesztać z błotem, wiem, że wy również chcecie go zbesztać z błotem, bo zasłużył na to, po prostu zasłużył na to przez jego perfidne, chamskie zachowanie w stosunku do mnie, w stosunku do operatora, w stosunku do wszystkich. Po prostu no jest najgorszą kanalią. Dlatego w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym dniu zabierzemy mu wszystko, co ma. Jak wiecie, dredziarz jest totalnym nieudacznikiem i jedyne co ma to dziewczynę, z którą jest ponad półtora miesiąca. Nigdy mi jej nie przedstawił, ale dzisiaj idiota przyznał się do tego, że jedzie do niej. Dlatego zaproponuję mu, że podwiozę go do tej dziewczyny, z którą jest od półtora miesiąca. Jak widzieliście, dredziarz nie ma żadnej dziewczyny przez ten okres czasu, więc naprawdę jest w niej zakochany. Dziewczyna jest naprawdę ładna, także wydaje mi się, że zaboli go to bardzo, bardzo go to zaboli. Także jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce. No i cóż, zakup moją płytę na kamerzysta.store. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Do każdej płyty dodawana jest opaska. A my cóż, no wydaje mi się, że powinniśmy pójść do dredziarza, no i zaproponować mu podwózkę do jego jakże pięknej dziewczyny, która dzisiaj już nie będzie jego dziewczyną, jeżeli oczywiście wszystko wyjdzie. Ale wydaje mi się, że mam wystarczający urok osobisty, żeby odbić mu tą dziewczynę. Zapraszam Państwa do oglądania. Dredziasty, to jak? Co z tą dziewczyną? Bo chcieliśmy nagrać.
Co ty taki zainteresowany jesteś co z tą dziewczyną? No nic. Spotykam się z dziewczyną krótkiego czasu.
No nie mów od kiedy się spotykasz, po prostu powiedz mi.
Ale jadę tam i ty mnie tam zawieziesz, a ty jesteś śmieciem, nieudacznikiem. I zdejmij ten durny uśmieszek z twarzy, bo jest sztuczny.
Ale skąd ty możesz wiedzieć, że ja mam coś na twarzy?
Ale ja to widzę po twarzy. Nie, nawet jak masz maskę, wiem, że jesteś szyderczy i fałszywy i perfidny, dlatego wsiadasz, lamusie, w furę, bierzesz kluczyki i mnie zawozisz do miasta. Jedziemy do Warszawy. I ona już na mnie czeka, więc radzę ci się pośpieszyć, założyć buciki. Jedziemy do mojej przyszłej, niedoszłej dziewczyny.
Dobra, a ładna chociaż, czy?
Bardzo ładna dziewczyna. Klapa ci opadnie, a ty jesteś śmieciem, głupim i perfidnym.
No ja jakoś w to nie wierzę, nie?
Fajna dziewczyna, wiesz, widziałem się z nią kilka razy, byłem na imprezie i chciałbym ją bliżej poznać, a ty mi w tym pomożesz, ubieraj te buty i jedziemy, rozumiesz?
No dobrze. Dobrze, no. Dobrze, no. Okej, dredziasty.
Okej?
Okej, dredziasty, okej.
Pomożesz. Ale nie, jesteś fałszywy w tym momencie. Jesteś fałszywy, gadasz szyderczym głosem,
Ale co? Dobrze, no przepraszam ciebie, dredziasty.
i coś planujesz. Ja wiem, że...
Nie, nic nie planuję, posłuchaj, dredziasty.
Nie, chcesz mi zniszczyć dzień.
Nie chcę cię zniszczyć.
Przyznaj się. Powiedz, ale przyznaj się, że chcesz to zrobić.
Nie chcę cię zniszczyć.
Dobrze, dlatego kolejne kłamstwo, jedziemy.
No, powiedz mi, gdzie jedziemy. Co to w ogóle jest?
Co to? To jest nasze nowe auto, bo...
To jest auto?
Tak, to jest nasze nowe auto, bo niestety...
To jest bus.
No to to jest dokładnie bus, bo Mercedes-Benz zapewnił nam takie warunki, zepsuł nam się AMG i powiedzieli, że nie mają nic innego, to dali nam busa.
A po co nam bus?
Auto zastępcze, zobacz, samochód zastępczy. No ale przynajmniej Wiola się zmieścisz. No, już żartowałem, Wioluś.
Słucham?
Jest taka sytuacja, bardzo przyjemna sytuacja. Muszę zniszczyć, grzecznie mówiąc, dredziarzowi dzień i proszę cię, żebyś po prostu nie ingerowała w to.
No ale wiesz, że ja też lubię niszczyć dredziarza, no więc dlaczego mam w tej ingerować?
Nie, lepiej nie pomagaj, po prostu nie ingeruj.
Nie, to też mogę ci pomóc. Ale to będzie wszystko bezpieczne, tak?
Tak, jak najbardziej. Chociaż nie wiem, może nie być bezpieczne, jak dredziarzowi pójdą nerwy.
Ale o co chodzi? Co, dlaczego dredziarzowi znowu?
W sensie, nie wiem, co się stanie z dredziarzem.
Aj Boże, to wiesz się, jak to z nim.
Dobra, w każdym razie pakuj się do auta, czekamy na dredziarza. Tutaj zobacz. Młoda, troszeczkę brudno, ale chyba nie będzie źle. Dredziarz, polaska ci stygnie, dawaj szybciej.
Co? Ty jesteś niepoważny? Jak ja mam się pokazać jakimś busem? Co to jest? Bus szkolny? Jakiś cyrk? Co ty tam wieziesz?
Słuchaj, zepsuł się AMG.
Słonia?
Dobra, dredziarz, nie przesadzaj, chcesz...
Tak, taką wielką krową? To ma być subtelne, eleganckie. Nie będę tracił na wizerunku przy swojej fobie. Powiedz mi, skąd ty to masz? Skąd to się wzięło?
Słuchaj, zepsuło się AMG, dali auto zastępcze, nie mam wyboru, musimy jechać tym. Pakuj się do auta, jeżeli chcesz się spotkać z tą laską, jeżeli nie chcesz się spotkać z tą laską, to wracajmy do domu i koniec tematu.
Chcę się spotkać z tą laską.
No to pakuj się do auta i chcesz...
Widzisz, jak ja muszę się poświęcać?
I ty musisz się poświęcać, to chyba ja muszę się poświęcać, że muszę ciebie zawieźć.
Widzisz, jak ja muszę się poświęcać? Widzisz, co ja muszę robić?
Dobrze,
Kolejna laska.
Widzisz, jak ja muszę się
Dobra, dredziarz, wchodź do środka.
dobrze, przepraszam, dredziasty, przepraszam.
poświęcać?
No to co, dredziarz, po co tu przyszliśmy? Bo ja nie wiem, po co tu przyszliśmy.
Kwiaciarnia jest, nie widzisz?
Zdjęcia zaraz zrobimy, spokojnie, spokojnie.
Nie widzisz kwiaciarni? Ślepy jesteś.
Nagrywamy na razie.
Skup się nad tym, co do ciebie mówię. Zaległe pieniądze mi wisisz.
Że słucham?
Oddaj.
Ja ci wiszę jakieś pieniądze?
Występuję na tym kanale, płacisz za takie rzeczy na pewno.
Ty chyba jesteś niepoważny, przecież ty masz ze współprac pieniądze, ty masz z innych rzeczy, ty własny sklep prowadzi.
Płacisz, nie płacisz, nic.
Ale gówno mnie to obchodzi.
Występuję, zmuszany jestem.
Ej, tutaj ma koło.
Ja jestem zmuszany do tego, więc na kwiaty dostaj.
Ale na kwiaty 300 zł?
Słuchaj, ja sobie żyję jak chcę. Za kwiaty ty będziesz płacił, bo ty musisz to zrobić, nie ja. Nie będę płacił za takie rzeczy, na pewno nie za jakieś durne kwiaty. Dla mojej laseczki bukiecik róż, taki ładny, elegancki, jaki pani może ładny zrobić, żeby i róże były, i kolorów dużo było, i żeby zrobić taki spójny, ładny, kolorowy bukiecik.
Najładniejsze. Duży.
No nie, właśnie taki nie za duży, ale z klasą i z intuicją.
Ale ty nie masz klasy.
Cicho, nie przeszkadzaj mi, jak robię zakupy, odejdź stąd.
A ja ci
Ja nie wiem, co on sobie wyobraża.
Taki elegancki, subtelny, nie za duży, nie za mały.
Nie mogłeś dłużej?
Piękne te kwiaty, piękne, ale
Nie mogłeś dłużej? Zobacz, co się dzieje przed.
Co to ma być?
musiałem. Jak nie mogę dłużej, po prostu wybrałem idealny bukiet do sytuacji.
Zobacz, co się... Serio? Mhm.
Ojejkuś, co tu się dzieje? Ile tu...
Dobra, uciekamy.
Nie, dobra, chodźcie do auta.
Co robimy?
A może nie, no musimy zrobić zdjęcie.
No zrobimy. Bądź taki dobry chociaż raz. Proszę.
Dobra, chyba wszyscy, nie?
Zobacz, jakie śliczne kwiaty widziałem, ale powiedz mi szczerze, widziałeś taki piękny bukiet kwiatów?
Śliczny dredziarz, śliczny. Uważaj, uważaj, bo ci auto przejedzie. Śliczny.
Ja wiem, co ja wybierałem, starałem się, dobierałem chyba je przez 20 minut.
Powiem ci szczerze, że śliczne. A po co do Kauflanda przyszliśmy?
20 minut dobierałem te kwiaty.
Dobra, po co do Kauflanda przyszliśmy?
No przecież ci mówiłem, że po pierwsze nie chcę się spóźnić, bo muszę się wyrobić z czasem, a po drugie nie może mi się skończyć budżet, dlatego jesteśmy w Kauflandzie. I chcę kupić wino, chcę kupić sushi, ja lubię takie rzeczy, prezenty.
No dobra. Sushi? Sushi, przecież dziewczyny kochają McDonalda. Co ty, sushi?
Ale powinniśmy pojechać do jakiejś restauracji!
Co ty, daj spokój.
Do restauracji!
Jak weźmiesz ją do restauracji, to pomyślisz, że chcesz ją przelecieć. I że tylko tyle.
Ale ja nie chcę!
No to dlatego zabierz ją na McDonalda.
Znaczy, inaczej.
Zabierz ją na McDonalda, dredziarz.
Inaczej, ja po prostu chcę ją poznać, tak? Nieważne, czy to będzie McDonald's, czy nie.
No to zabierz ją na Maka, idziemy do Kauflanda po ten.
Ale
Idź, idź, idź. Ty, w Kauflandzie piękne róże, dziewczyny kochają róże. On wziął, naprawdę, bukiet wziął jak na cmentarz, a ja jej dam czyste czerwone róże, w sensie on nie będzie mógł tego widzieć, dlatego wcześniej po prostu przed nim skoczymy do autka, zakupimy to szybko.
No tak.
Nie będziemy się długo zastanawiać, bierzemy najdroższe wino.
Dobra, to dawaj szybko, chodź.
Najdroższe wino w sklepie i jedziemy od razu po sushi.
To chodź po wino. Co jest?
Dredziarz, słuchaj.
Tak? Zauważycie?
Nie, zresztą wysrane.
Dobra.
Słuchaj, podchodzimy do niego, ja biorę, zajmuję go, czyli zajmę go, tak?
Mhm. Dobra.
Ja wybiorę najdroższe wino mi.
No dobra, ja pójdę.
Pomogę ci trochę.
Dobra.
Ty, dredziarz, co, masz problem z winem, nie?
Dredziarz!
Odejdź stąd, co ty tu robisz?
Słuchaj, tutaj zajebiste winko jest. Mówię ci, piłem je ostatnio, pyszne, pyszne.
No zobacz sobie. Jeszcze na przecenie chyba są te wina.
No przecenie chyba są.
Ma jakiegoś lepszego sushi, ale jest sushi. Dredziarz już nie zdąży, on cały czas do mnie wydzwania, bo...
Więc... No nawet to takie cmentarne przyniosłem było.
No dobra, w każdym... To też mi się wydaje, że dużo lepsze. No i to sushi. Sushi to jest... Dziewczyny uwielbiają sushi. Naprawdę uwielbiają sushi.
No ja wiem.
No i słuchaj, zrobimy tak, ja nie odbieram od dredziarza, zostawimy go tam pod tym Kauflandem. Nie zdąży nigdzie nic kupić, tylko McDonald's będzie otwarty, nic mu więcej nie zostanie.
No tak.
Wkurzeni po mnie.
Czekaj, stoją tam, patrz, widzisz?
No wiem, no wkurzeni. Na 100% są.
Schowaj tuż.
Gdzie?
No
No szukaliśmy was tu.
Ja wiem.
ty gdzie byłeś? Te wino już bym zdążył kupić 4 razy albo 5.
Ale ja was szukałem.
Ale ty mnie...
Specjalnie słodkie, co szukałeś? Co? Czemu kłamiesz mnie w
A tu wziąłeś, że
No
żywe oczy?
stałam przed Kauflandem?
Dobra.
Słucham? Jeszcze raz.
Ja chciałem po prostu fajki kupić.
Chwila, bądź poważny.
szukałem, dobra.
Mówisz, trzeba jechać po laskę.
Proszę o jakąś laskę chodzi.
Przez ciebie nie będzie traktować mnie poważnie, bo się spóźnię.
Oj, dredziarz.
Co?
Weź, jesteś
No.
Dobra, chodźcie do auta.
nienormalny. Jakieś żarty z nas robi.
O, no nic, to spóźnisz się, no to się spóźnisz, no to nie mogliśmy cię znaleźć, to się...
Spóźnię się, nie zdążę zjeść. Nie zdążę zjeść.
To my ciebie nie mogliśmy znaleźć.
Ale McDonald's jest o 24:00!
Wiedziałeś, gdzie my jesteśmy.
McDonald's jest do 24, naprawdę, ale
Dredziasty kupił bardzo ładne kwiatki.
Śliczne.
Pachną
Ładnie pachną.
Słuchaj,
bardzo ładnie.
Podobają mi się te róże
a gdzie
Winko.
najbardziej, faktycznie się
No, bardzo
jedziemy?
zastanawiałem, bo mogli dać więcej.
ładnie.
Dobra, ale gdzie jedziemy po tą laskę? Powiedz mi.
Ty się jeszcze masz czelność mnie pytać, gdzie jedziemy?
No gdzie?
A zgadnij.
No nie wiem.
Wszystko jest zamknięte.
Pod maka!
Chcieliśmy coś zjeść. Musiałem się umówić do McDonalda. Na Maka.
Przecież mówię ci dwa razy.
<laughs> Do McDonalda.
Z czego się cieszysz, durniu? Z czego ty się cieszysz? Bo z nim uczestniczysz w tym gównie zasranym i przeszkadzacie mi przez cały dzień.
Dobra. Ale weź mnie nie dotykaj.
Nic nowego.
Jak ja mam cię nie dotykać? 2 godziny prawie na was czekałem. Co ona sobie pomyśli?
Poważna randeczka w McDonaldzie, ty.
Bo w ogóle...
To ona? Ładna.
Jak na dredziarza?
Ty no bez kitu. Ale że dredziarz?
No przepraszam, ale już nie bądź taka zła, nie bądź negatywnie nastawiona. To przez nich musiałem...
No ale jak mam być negatywnie, no nie negatywnie nastawiona, no przepraszam bardzo, czekam na ciebie 2 godziny.
No wiem, no to jest jednak 2 godziny.
Zdążyłam wrócić do domu, wyjść z psem, ogarnąć się, przebrać, przygotować się do szkoły, a ja cię jeszcze musiałam tutaj wrócić na ciebie.
Przepraszam, dobra, lubię prezenty. To dla ciebie, przepraszam cię.
Dobrze, dziękuję. A czemu on to w ogóle kurwa Czemu on to nagrywa bez kitu?
Weź to w ramach chociaż przeprosin.
Posłuchaj, to nie wiedziałaś, że dredziarz jest celebrytą?
Nie zwracaj na nich uwagi.
W sensie...
Ale mnie to nie interesuje, kim on jest w sieci czy coś, jakby przyszłam tutaj dla niego.
Ona tu przyszła dla mnie.
I miał być sam, a nie ze znajomymi na dodatek.
Mieliśmy iść na kolację. Jesteśmy w McDonaldzie.
No dobra, no to miło mi się poznać, kamerzysta.
Psujecie nam wszystko.
Oliwka.
W sensie, no tak
Wiola. Oliwka.
Wcale.
Ja bym nie podawał
wyszło, no.
Cześć.
im ręki w ogóle, oni... Ja bym im nie...
Nie, to się robi z kultury.
Oni nie zasługują na kulturę.
Dredziarz po prostu nie ma kultury.
Ale co, jesteś zła na
Nie zasługują
Właśnie
dredziarza?
na kulturę.
widać, że 2 godziny muszę na ciebie czekać.
Dobra, masz, przepraszam za te 2 godziny.
Wiesz co, ja uważam, że dredziarz się tak, no niemiło zachował, że się spóźnił te 2 godziny.
Wino dla ciebie. Albo nie. Naprawdę? Co ty nie powiesz?
Ale akurat tutaj stanę w obronie dredziarza, to było wszystko przez niego.
Naprawdę? Dobra, nie słuchaj ich. Chodź, daj mi rękę, idziemy do Maka.
Aha, nie słuchaj go. Ale bezczelny.
Nawet się nie zbliżaj.
Ale ja chcę tylko usiąść.
Nie podchodź tu.
Ale usiąść chcę tylko.
Ja przepraszam cię za nich, że oni się tak zachowują. Że oni występują w ten sposób, ale wszędzie za mną łażą. Przez nich się spóźniłem. Jesteś może głodna, miałabyś ochotę coś zjeść, bo tylko McDonald's jest teraz otwarty.
Nie, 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 dzięki. Nie, nie wiem, zjadłam coś innego niż maka.
Coś innego? Ja mam sushi, jakbyś chciała. W sensie mam zamówione. Chcesz zjeść sushi? No mogę ci oddać.
To może mi dasz sushi, też jestem głodny. Mi dasz, a jej nie?
Sushi bym zjadła w sumie.
Ja też bym zjadł sushi.
Ale słuchaj, no dziewczyna jest głodna.
A ja też chcę, ja też jestem głodny.
A ja też bym chciała zjeść sushi, to...
Ale no zamówiłem na 2 osoby.
Tak, naprawdę?
I miało być dla mnie i dla niego, ale on chyba nie jest głodny, nie jesteś głodny.
To może podzielimy się wszyscy razem tym sushi.
Nie, ja już nie jestem głodny.
A ty czemu udajesz, że nagrywasz spod jak tak naprawdę nagrywasz normalnie?
I chcesz zjeść?
Czemu udajesz, że nagrywasz?
Dobra, ty się nie odzywaj, dobra?
Dobrze, to chodź, pójdziemy na sushi.
Chodź. Pójdziemy na sushi, co?
Co ty kurwa odpierdalasz?
Ale no daj spokój.
Jesteś niepoważny jakiś, nie śmiej się!
Ale dredziarz!
Cieszysz się, stań tu, tu przy ścianie.
Ale czemu mnie pchasz?
Tu stań.
Czemu mnie pchasz? Nie pchaj mnie.
Sushi? Nagle masz sushi? Skąd masz te sushi?
No bo stwierdziłem, że jestem głodny.
To mogłeś mi je dać, bo mi by się przydały. Przez siebie wylądowałem pod McDonaldem.
Ale jestem głodny, stary. Stary, jestem głodny. Nie denerwuj się.
Jesteś głodny? Naprawdę? Masz mi te sushi oddać.
Dobra, nie pchaj mnie. Uspokój się. Nie oddam ci sushi, bo jestem głodny. A co ci za różnica? Ona zje, ja zjem i ty będziesz głodny. No ale to chyba jest dziewczyna. Ja chciałem być miły w stosunku do twojej dziewczyny. Stary, chciałem być miły w stosunku do twojej dziewczyny. Wyluzuj.
Ty jesteś chory jakiś.
Ale czemu mnie pchasz?
Pcham cię dlatego, ponieważ zachowujesz się jak ostatni, ostatni frajer.
Ale czemu frajer? Ja nie wiedziałem, że ona będzie... Myślałem, że na McDonalda pójdziecie.
Ale chyba logiczne, że o tej godzinie jest wszystko zamknięte i nie będę miał gdzie iść.
No ale mieliście iść na McDonalda, tak?
Ale ja nie chciałem iść w McDonaldzie, nie rozumiesz?
No dobra, ale przynajmniej najeść się sushi, tak?
Ty, słuchaj, mam prośbę.
No.
Poprowadzisz auto?
Ale po co?
No słuchaj, ja wtedy siądę obok niej, a Wiolce dam kamerę.
Ej, to jest dobry pomysł.
No mówię ci.
Można tak zrobić, ej. Ale on się nie wkurzy za bardzo? Nie zdenerwuje się, już był zdenerwowany.
A co mnie to on obchodzi? Ale jak on się zachowywał? Ja mu odbiję tą laskę.
Nie myślisz, że on ci coś zrobi?
Odbiję mu tą laskę, powiedziałem ci.
No dobra, to jest trochę ryzykowne, ale możemy spróbować.
To co, lecimy?
Tak, możemy jechać.
Ale co się dzieje z tobą?
Co?
Co się ma dziać?
Nie wiem, co, źle się czujesz, czy czemu nie prowadzisz?
Ale co?
Cały dzień prowadziłeś.
A wiesz co, zmęczony już jestem.
Co się stało? Zmęczony jesteś, tak?
Zmęczony taki, no trochę tak w głowie mi się kręci.
Ale nie przekonałeś mnie
Ale wszystko dobrze? Na pewno z tobą?
Tak, tak.
tym w ogóle.
Tak? Dobrze.
Ale jeszcze przed chwilą normalnie mówiłeś.
Wszystko dobrze.
Może do apteki pojedziemy, co?
To gdzie jedziemy?
No właśnie, może leki.
No. To na pewno nic ci nie jest, bo tak teraz się zdenerwowałam.
Nie, wszystko okej.
Sushi.
Tak, tak, właśnie, sushi, jedźmy na sushi.
A, dobra, to jedziemy, nie?
Bo jesteś głodna, nie?
Dobra.
Ale jak? Przecież powiedziałeś, że masz już te sushi.
No tak, no ale musimy odebrać. Jest zamówione.
A.
Jeszcze raz. Słucham? Ty to zamówiłeś? Wiedząc dobrze, że ja się spotykam.
No tak, zamówiliśmy. Możemy już jechać, czy nie? Super.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Stary, powiem ci, że mam te sushi zajebiście ładnie zapakowane, ale powiem ci, że nie trzeba byłoby nawet tego sushi.
Dlaczego?
Widziałeś, jak ona się na mnie patrzyła?
Nie widziałem, bo patrzyłem na drogę, nie?
Ale nie, no to było takie spojrzenie, gwarantuję ci.
I prowadziłem. Mówisz?
Uważaj na słup. Takie było spojrzenie na mnie.
Ja no widzę.
Nie wiem, czy ją tym nie nakarmić, ale...
To możesz mi trochę zostawić. Bo trochę głodny jestem jednak, nie?
No dobra.
Dziękuję. Chcesz może?
O... Nie do... Weź, jeszcze mnie ubrudzisz, nie.
No patrz, leci, leci.
Nie chcę tego jeść. Na pewno nie od niego.
Ale co ci szkodzi?
Jeden gryz i ostatni raz się spotkamy. I jeszcze nie masz prawa tego jeść.
Ale co ty, dredziarz, dziewczyna jest głodna.
Nie jedz tego. Nie, nie od niego. Z jego brudnych, śmierdzących rąk. Nie dotykaj tego.
Ale daj spokój, dredziarz, dziewczyna jest
Zabraniam ci.
Ale jestem głodna, mówiłam ci.
głodna. No jest głodna dziewczyna, daj spokój, dredziarz. Normalnie, przecież daj spokój.
Zjedz.
Dziękuję.
Nie rób patologii, dredziarz, dziewczyna jest głodna.
No to niech je. Smakuje ci?
Tak.
No to chociaż tyle dobrze. Ja tego nie chcę jeść, nie będę tego jadł. Na pewno nie od niego.
No i co, w ogóle ile jesteście razem? Bo ty w ogóle, dredziarz, nic mi o niej nie powiedziałeś.
Króciutko, ale to dobra, porozmawiajcie może same. Ja pójdę do toalety.
Ploteczki, dobra.
Ploteczki, ja zaraz wrócę i do toalety, okej?
Idź, idź, idź.
I wróćcie zaraz.
Dobrze, spokojnie.
Przyprowadzę ci ją zaraz. Dobra, no to co, dredziarz fajny? Tak, nie?
Jest najgorszy, jest milutki.
No wiesz co, on się spóźnił dzisiaj przez Kamusia, ty sobie nie myśl, co nie?
Nie, no nie wiem co.
Więc mu możesz wybaczyć akurat taką sytuację. No dredziarz jest jaki jest, ale fajny chłopak, no powinnaś mu dać szansę.
Zobaczymy, co przyniesie czas.
Wiesz co, masz takie brzydkie kwiatki, są takie cmentarne. Kupiłem ci na stacji takie troszeczkę ładniejsze róże. Lubisz róże?
Moje ulubione, ale no nie powinnam chyba, bo jak umawiam się z jednym chłopakiem, to...
Ale to tak po prostu, to nie jest zobowiązujące.
No chyba nie powinna.
Po prostu stwierdziłem, że masz brzydkie kwiaty i stwierdziłem, że...
Ale dredziarz ładne kupił kwiaty.
No te są o wiele ładniejsze, zobacz.
Tak podobają mi się i dziękuję bardzo, przyjmę oczywiście, ale no nie wiem, czy twoje
Czerwone róże.
Mogę cię na słówko prosić?
zachowanie jest odpowiednie.
Mogę? Mogę?
Ale, no pewnie.
No, zaraz wrócimy, poczekaj chwileczkę.
Ty.
Co ty odwalasz? Walasz.
Dobra, weź się uspokój, Wiolka.
Nie, to jest dredziarza dziewczyna, w końcu trafił na ładną laskę, a ty mu próbujesz ją odbić? Myślisz, że jestem ślepa, czy co?
Dobra, Wiolka, uspokój się.
Nie.
No dobra, Wiolka, ale ty nie wiesz, co się działo
Nie rozmawiamy sobie.
Nie, uspokój się.
przez ostatnie 2 dni.
Tylko dlaczego? Nie, cicho bądź.
Wiolka, zamknij się, mówiłem ci, masz się nie
To jest ładne. Ja wiem, że to jest ładne. Nie, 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 nie. Ale dredziarzowi już, to jest chyba twój przyjaciel, a ty...
Dobra, ona może to słucha, ona to słucha, ona to słucha, ona to słucha.
Ona...
Mogłabyś...
Ale to jest twój...
Przestań, Wiola. To co, może wejdziemy do środka?
No, wchodzimy może.
Do dredziarza, chodź. Chodź, pójdziemy.
Do mojego domu.
Ale jak w ogóle komentujesz jego zachowania trochę? Wiesz, nie zwracaj na Kamusia uwagi, bo...
Znaczy, no wiesz, nie odpowiada mi to do końca, ale no co mam poradzić, no.
Może byście się wina, dziewczyny, napiły? Kupiłem bardzo dobre.
No to powinien chyba dredziarz zaproponować, a nie ty.
Dredziarz?
Mhm.
Ale dlaczego dredziarz?
A dlaczego ty?
Bo się chyba z nim tu umówiłam.
No. No właśnie, a nie ty.
A, ale ja po prostu...
Nie wiem, czy zapomniałeś. Bo ty chyba zapomniałeś, że to dredziarz się z nią umówił, a nie ty.
Ale ja po prostu chcę zaoferować wino, nic więcej. W sensie jesteście w moim domu i chciałem was ugościć. Jak gospodarz prawdziwy.
Aha, bo ty zawsze jest jakiś, ty jesteś zawsze taki gościnny. No dobrze, no to podaj te wino.
Tak, chcecie? Dobra. No to poczekajcie.
Fajne, nie? No jaka słodka świnka.
Ale jaka ty dzisiaj grzeczna, rozrabia nam ciągle, słuchaj, śmieci.
Naprawdę?
No.
Proszę.
Świnki to chyba trudne w utrzymaniu. Dziękuję.
Proszę, Wielu.
Dobrze, już, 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 już.
Ale tego wina nie było w domu już.
Nie było w domu?
Nie.
Widocznie jakimś cudem wygrzebałem tam z szafki.
A, no tak.
Jakimś cudem.
Jakimś cudem, gdzie nie było wina w domu, no tak. Jak to ci w ogóle się podoba?
No bardzo fajnie.
Jego dom. Tak, pamiętasz?
Bardzo ładny jest.
No. Tak, bardzo ci się podoba.
Ej, ale
Zdrówko.
czemu z nimi pijesz? Czemu nie poczekałaś na mnie? Czemu nie stałaś przy drzwiach, jak ja poszedłem do toalety?
No bo...
Tylko siedzisz tutaj i pijesz wino.
Ale stary, to nie jest twoja własność.
A może jest?
No raczej nie.
Czemu? Jesteś pajacem, jesteś pajacem, jesteś pajacem.
Ale twoja kamuś też nie jest.
Jesteś w tym momencie pajacem.
Ale Wiola mnie zaprosiła w tym momencie do domu i weszłam z nią, a...
Tak. I pijesz beze mnie z nimi, tak? Z tymi fałszywcami największymi.
Dlaczego ze mną? Przepraszam bardzo.
No ona jeszcze tak w pół. On całkowicie.
Kamuś się tutaj wpierdzielił.
On jest fałszywy, ty jesteś w połowie fałszywa, czyli jesteście we dwójkę fałszywi.
Nie, bo ja stoję non stop po twojej stronie, przepraszam bardzo.
Ty I ma...
Non stop cię przy nim bronię. Tutaj sobie już wypraszam.
Ale...
Ja cię non stop bronię, to on się tu wtrącił. Ja sobie z nią gadałam, jego nie było, on się tu wtrącił.
Cicho!
Nie drzyj na mnie mordy.
Dobrze, może ja po prostu wrócę do domu?
Chcesz wrócić do domu?
No chyba myślę, że to by było najlepsze rozwiązanie.
Wiesz co, chyba ja też tak myślę. Może
No.
To może ja cię odwiozę, jeszcze nie wypiłem dużo.
co? A może lepiej
Nie, zamówię sobie
Nie, nie odwieziesz, nie.
nie.
taksówkę. Tak, no.
Tak, pomogę ci.
Aha, czyli chcesz...
Oni
No.
Ale czemu się uśmiechasz i chcesz stąd jechać?
ci nie potrzebują.
No bo śmieszy mnie wasze zachowanie, jakby wskaczacie sobie do gardła obydwoje, to jest chore.
Nie. Nie, ja nie skaczę nikomu do gardła, tylko po
No to jest chore.
To jest chore, przepraszam.
prostu dziwi mnie to, a czy to nie jest chore, że ty podchodzisz do kogoś
Jego zachowanie jest chore po prostu.
Ale moje zachowanie nie jest chore, po prostu...
i jest wino, leży. Przepraszam bardzo, leży wino i ty co, ty chciałeś wielce... Co to są za kwiaty? Co to są za kwiaty? No pytam się ciebie normalnie, jak człowiek. Skąd są te kwiaty?
No a co cię to interesuje nagle?
No, zainteresowało mnie, to wręcz zaintrygowało, co robią tutaj kwiaty, które są dla ciebie.
No to nie powinno cię to interesować.
Co? Ja? Nie patrz na mnie. Ale dredziarz, nie patrz na mnie.
Uważaj na świnę. Świnię.
Nie, nie obchodzi mnie ta świnia. No to idź do domu, idź. Idź. Idź.
No, dredziarz, ale to jest jego wina.
Niech idzie, nie.
On się wtrącił, to na niego ci mordę. Ona jest tutaj niewinna. On się tu nie przedstawiał, więc...
Nie, ja nie chcę z nim rozmawiać.
A ty się tak będziesz udawał?
Dobra, idziemy zobaczyć, co u dredziarza. Po tym wszystkim, po tej całej akcji. Dredziarz, co ty robisz? Ty płaczesz? Co się stało? Halo?
Ty się mnie pytasz.
Dredziarz.
Pytasz mnie, co się stało?
No ale co się stało takiego? Nic się takiego nie wydarzyło, no.
Nie nagrywaj mnie, czemu mnie nagrywasz? W takim
Znaczy ja teraz wszystko nagrywam.
stanie.
No ale co się takiego stało? No powiedz. Nie wiem, obraziłeś się o jakieś winko, sushi, nie wiem, kwiaty?
Ja? Ja się obraziłem? Ja się w ogóle nie obraziłem. Jak ona mogła przyjąć te prezenty od niego?
No to nie rozumiem tego płaczu. No dobra, ale to nie było nic takiego, no.
To się nic nie stało, ale ja nie mogę na nich patrzeć. Od niego te prezenty, kwiaty, co to jest?
No dobra, ale bez różnicy, no.
Co to ma być?
Ale powinieneś być mu wdzięczny jeszcze za to. Że cię...
Co? Powinienem być wdzięczny, ty się jeszcze cieszysz?
No tak.
Ty jesteś drugi niepoważny i stąd kolejny się znalazł.
No za to, że... No, wyręczył cię jeszcze, wyręczył cię i ty masz jeszcze problem jakiś?
Uważasz, że to było normalne? Uważasz, że to jest normalne zachowanie?
Dobra, ty jesteś chory, człowieku.
Ja jestem chory?
Dobra, nie podchodź do mnie. Dobra, nie, słyszałem tam jakieś podejrzane rzeczy w ogóle, te drzwi są uchylone. Wszystko słychać w tym domu. Ej, co wy tu robicie? Co wy tutaj robicie?
Nie, nie, sorry, nie mogę. Jednak sama wrócę do domu na spokojnie.
Na pewno?
Tak, no.
No jednak nie odchodzisz.
Nie, no wrócę do domu, no mówię ci normalnie. Zamówię sobie zaraz taksówkę i wrócę.
No dobra, no to... Miło było poznać.
Nawzajem.
Na pewno dojdziesz sama do bramy?
Tak, tak, na spokojnie.
No dobra.